Pani siedzi w świecie mody już od bardzo dawna, już nie tylko jeśli chodzi o top model,
Tak, od bardzo dawna, to prawda.
ale też reżyserię mody. Ja nie mogę nie zapytać, co by się stało? To już mówimy bardzo wybiegając w przyszłość, gdyby pani synek powiedział, że chce zostać modelem. Akceptowałaby pani, wspierała, czy jednak...
Nic by się nie stało, byłabym otwarta. Pytanie, co będzie, jaki będzie świat, który nas otacza, jak on dorośnie, bo to <laughs> jeszcze chwila przed nim. Jestem bardzo ciekawa, w jakim kierunku to pójdzie. No mam nadzieję, że ciągle istotny będzie człowiek. Ciągle istotny będzie jego potencjał, jego wyobraźnia, jego kreatywność. No, ja mam taką nadzieję, że on jeszcze będzie żył i my też w takich czasach.
No właśnie, bo te czasy się zmieniają i nie mogę tutaj nie zapytać w takim razie o to, jak zmienia się modeling, bo teraz obserwujemy bardzo dużo też promocji na przykład modelek plus size. Czy to jest dobry sygnał, czy jednak powinniśmy skupić się na tym, że modelka powinna w określony sposób wyglądać?
Dawno już ten świat zmienił punkt widzenia, bo to nie są tylko projektanci, to nie są tylko ludzie z branży, którzy decydują o pewnych trendach. To są po prostu trendy jakby, które przyświecają też codzienności pewnej. No jesteśmy na pewno bardziej otwarci, staramy się być bardziej świadomi, bardziej demokratyczni. Zatarły się pewne granice. Proszę zobaczyć, że na dobrą sprawę modelki są influencerkami, influencerki modelkami. Zwyczajne, w cudzysłowie, zwyczajne, niezwyczajne dziewczyny też są bohaterkami pewnych sytuacji, prawda?
To dobry kierunek?
To jest... To w ogóle nie myślę o tym w tej kategorii kompletnie, po prostu tak jest. I musimy się z tym pogodzić, również branża, więc po prostu wydaje mi się, że absolutnie każdy może się poczuć tutaj ważny. Natomiast co innego chcę powiedzieć, że moją tak jakby ideą jest walka o wartości, o jakość, bo to nie znaczy, że wszystko można zrobić, prawda?
Mhm.
Tylko chodzi o to, żeby to było wartościowe, żeby to było jakościowe, żeby to było inspirujące, żeby to było dobre, żeby to nie były złe treści i tak dalej, i tak dalej. To jest moim zdaniem nasze zadanie, żeby na te rzeczy wskazywać, prawda? A reszta, no tak naprawdę trochę nie zależy od nas.